Cześć, witajcie na kanale Gotujemy. Dziś będziemy wspólnie przygotowywali dwie rolady. Jest to związane z tym, że już za 2 dni będzie koniec roku, zabawa sylwestrowa, a te rolady, które ja Wam dzisiaj zaproponuję, sprawdzą się na takim spotkaniu sylwestrowym. Takie wytrawne rolady możecie też podać na każdą okazję, na spotkanie z rodziną, nie tylko na czas sylwestrowy, ale także w karnawale i w ogóle kiedy tylko macie ochotę. A czego potrzebujemy do naszych rolad? Pierwsza rolada to szpinak baby, opakowanie, 2 serki śmietankowe, no ze 3 ząbki czosnku, koperek, łosoś. No tu ja mam 100-gramowe, więc 3 opakowania przygotowałam, nie wiem, czy zużyję. Do tej rolady będziemy też używali chrzanu, do przyprawienia gałka muszkatołowa, no i najważniejsze do ciasta 3-4 jajka, zależy jakie macie duże, i mąki. A co z czym połączyć, za chwilę się dowiecie. Teraz jeszcze Wam podam składniki do drugiej rolady. W drugiej roladzie podstawą będzie ser żółty. Ja mam goudę 400 gram, trzeba będzie ją zetrzeć na tarce. Do tego zrobimy sobie farsz na bazie pieczarek, czerwonej papryki, cebuli. Całe ciasto to znowu baza biszkoptowa, taka ala omletowa. Zabierzemy się najpierw za roladę zieloną, czyli szpinakową. Na patelni na masełku przysmażamy czosnek. Ja mam 4 ząbki czosnku, takie średnie, ale mogą być 2, 5, zależy jak kto lubi. No i jak już sobie troszeczkę podsmażymy ten czosnek, to wtedy dodamy szpinak. Ja akurat mam ten szpinak baby, on jest płukany, więc nie ma problemu. Mogę od razu ładować go na patelnię. Jak wiecie z poprzednich moich filmików, co się stanie ze szpinakiem? Ta porcja szpinaku stanie się małą porcyjką, ale nie szkodzi, tyle szpinaku nam wystarczy. I przysmażamy. W tym czasie przygotuję sobie blender, żeby sobie zblendować nasz szpinak. On powinien być właśnie bardzo gładką masą. I teraz jeszcze uwaga, nie musicie używać świeżego szpinaku, jeżeli ktoś nie ma. Jeżeli macie mrożony szpinak, śmiało możecie go użyć. Jedynie musicie pamiętać o tym, żeby go dobrze odparować, żeby on nie był mokry, za dużo wody nie miał w sobie, bo szpinak mrożony oczywiście ma to do siebie. I zobaczcie, co się stało ze szpinakiem. Mała porcyjka, ale zupełnie wystarczy. Teraz go doprawiam. Ja zaczynam od pieprzu, troszkę pieprzu. Dobra, wystarczy soli. I tak tej gałki muszkatołowej szczyptę, nie za dużo. Proszę. Jak ładnie pachnie. Nie wiem, czy lubicie gałkę muszkatołową. Czy znacie jako przyprawę w kuchni? Pachnie bardzo specyficznie, ale naprawdę jest dobra. Przemieszamy, przełożymy do blendera. No i wystudzimy później po poszatkowaniu. Szpinak gotowy. Przełożymy do blendera.
Gotowe. Zobaczcie, jak wygląda nasza masa. Taka papka, ale właśnie o to chodziło. W międzyczasie, jak mi się studził szpinak, za mną widzicie już pokrojone pieczarki i troszkę papryki. To do drugiej rolady, ale wróćmy do szpinaku. Teraz do tego przestudzonego szpinaku wędrują 4 żółtka, białka osobno, ubijemy je zaraz na sztywną pianę i wtedy dodamy do masy. Czekajcie, muszę się skupić. <laughs> Tutaj idą białka. Tak. A do szpinaku żółtka. Do tej masy dodajemy teraz 4 łyżki mąki. W tym czasie możecie już śmiało sobie też załączyć piekarnik, nagrzewać go do 175-180 stopni, żeby piekarnik był gotowy. Dobrze, mamy taką masę i do niej za chwilę dodamy ubite białka. Dobrze, i ubijamy. Piana z białek gotowa. Zobaczcie, ładnie się ubiła. <laughs> Już ostatnio robiłam ten test. No i przekładamy ją teraz do szpinaku. Delikatnie mieszamy, ale piękna. I powstanie nam z tego piękna masa. Takie ciasto biszkoptowe. Ja już mam przygotowaną foremkę z papierem do pieczenia. Właściwie ja wylewam to ciasto na blachę. Zaraz Wam pokażę jak. I delikatnie teraz sobie to wymieszamy. I zobaczcie, moja masa już jest gotowa. Pięknie wymieszana. Ładnie pachnie. I ja po prostu wylewam ją teraz na taką blaszkę. Możecie to zrobić w formie normalnej, zwykłej formie do pieczenia, mniej więcej 20 na 30 cm. Równomiernie rozprowadzamy teraz ciasto. No i wkładamy do piekarnika mniej więcej na 10 minut. Czas do piekarnika 10 minut, temperatura 180 stopni. Wow, ciasto gotowe. Uch, super się zrobiło. Aps. Teraz delikatnie oddzielimy sobie roladę od papieru. Zobaczcie, jak ładnie nam wyrosła, ładnie wyszła. No i żeby nasza rolada była taka plastyczna, musimy ją właśnie taką gorącą zwinąć. Po złej stronie próbuję to zrobić, także muszę odwrócić. No i jedziemy. Delikatnie zwijamy. Dlaczego robimy to w ściereczce? Ano robimy to po to, żeby ta rolada nam tak nie wysuszyła się i była nadal bardzo wilgotna. Zobaczcie, jak wszystko zaparowało. Rolada sobie stygnie, a my w tym czasie zrobimy farsz z serka. Serek dowolny, najlepiej jakiś śmietankowy. Tu chodzi o to, żeby on był bardzo gładki, bo wtedy też jest smaczniejszy w tej roladzie. Ja mam dwa serki, to jest gramatura 150 gram.
No to takie dwa serki muszą być. Z reguły te serki są już troszeczkę słone, także ja już nie używam soli, pieprzu do tej masy. Jedynie dodaję dla podkręcenia smaku łyżeczkę chrzanu tartego. Oczywiście w zależności od Waszych upodobań może to być jedna łyżeczka, albo dwie, albo w ogóle. Łączymy ze sobą te składniki, czyli serek, chrzan. Powstaje z tego bardzo fajna masa, smaczna, do łososia w sam raz, ale jeszcze nie mogę tej rolady skończyć, dlatego że rolada szpinakowa jest jeszcze ciepła, więc tę masę odstawiam i zabieram się za drugą roladę. To będzie rolada serowa. Do tego potrzebujemy 400 g startego sera. Tak jak Wam mówiłam, ja mam goudę, ale może być to też inny ser. I druga połówka. Ja Wam powiem szczerze, tę roladę robię pierwszy raz. Jak roladę szpinakową mam już opanowaną i robiłam ją już wiele razy na różne imprezy i spotkania. Tak rolada serowa jest u nas robiona po raz pierwszy. Także zobaczymy, czy się uda, jak wyjdzie. Do tej rolady nie używamy mąki tym razem. Także ciekawostka, zobaczymy, jak będzie z ciastem. Ładny serek. Teraz do niego dodamy sobie 3-4 jajka. To znowu zależy od tego, jakie są duże. I tu w całości nie oddzielamy. Myślę, że 4 tutaj powędrują. I do tej masy dodamy sobie jeszcze 2-3 łyżeczki dobrego majonezu. Dobrze. No i teraz mieszamy, żeby powstała nam z tego taka masa a la ciasto. I zaraz będziemy wykładać na blaszkę z papierem. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, możecie to zrobić też na zasadzie takiej, że po prostu przełożycie to ciasto do formy prostokątnej 20 na 30 i gotowe. Dobrze, wymieszamy porządnie. Dobrze, przysmażamy sobie cebulkę, robimy farsz do następnej rolady. Troszeczkę oleju. I uwaga, tutaj będzie w tej roladzie dodatkowa niespodzianka. Oprócz farszu warzywnego ja też dodam taki filet z kurczaka. To jest dosłownie jedna pierś z kurczaka, obrana z żyłek, pokrojona na takie mniejsze plasterki, cienkie. Troszeczkę ją rozbiłam i obsypałam z jednej strony przyprawami. Papryka, sól, pieprz. Dobrze. Tu mi się zmniejszy sobie i będzie mi się dusiła cebulka. A w tym czasie już włożymy gotowe ciasto. Rolada serowa, ona będzie się piekła troszeczkę dłużej, około 20 minut.
Też ją sobie rozłożymy. Mam nadzieję, że się wszystko uda. Tak się prezentuje ciasto. 180 stopni i tu około 20 minut. Oczywiście, <laughs> tak jak ja zawsze mówię, trzeba sobie pilnować. Ok, a ja wracam do mojej cebulki, do farszu, do podsmażonej cebulki dorzucimy sobie pokrojone pieczarki. Oj, troszeczkę mam mniejszy. I teraz je poddusimy razem z pokrojoną papryką. Papryka czerwona, zielona, jaką lubicie. Ja nie dałam całej papryki, bo u nas tak średnio, powiem Wam szczerze. Dodaję ją tylko do smaku. No i teraz te warzywka nam się wszystkie ładnie przypieką, przyrumienią, podduszą i za chwilę do Was wracam. W międzyczasie, jak farsz do drugiej rolady przygotowuję, to teraz będziemy zwijać już roladę zieloną, szpinakową. Zobaczcie, tak to wygląda. No i myślę, że tak też ją zostawimy. Tu jest nasza masa serowa. Przykryłam ją, żeby mi się nie wysuszyła. No i teraz delikatnie sobie ją nałożymy. Oczywiście rozsmarujemy na całej powierzchni. Ja Wam powiem, bardzo lubię tę roladę. Nie wiem, czy Wy znacie, Wy jedliście już, czy lubicie w ogóle takie połączenie smaków. Myślę, że tak rozsmarowany wystarczy. Tak, no i teraz będziemy tutaj nakładali plasterki łososia. Wiecie co? Zrobię to palcami. Myślę, że będzie <laughs> najlepiej. Na razie otworzyłam sobie dwa opakowania. Zobaczymy, jak to nam tu wyjdzie. O, idealnie to wygląda. I na koniec posypiemy koperkiem. Kończę tą roladę łososiową, zieloną, szpinakową, jak to woli. Jeżeli ją znacie pod innymi nazwami, to też mi napiszcie. Myślę, że fajnie zawsze posypać też tak koperkiem. Nie za dużo. No i co? Zwijamy. Uwaga, uwaga. Zabieramy się do zwijania. Ja staram się zawsze, wiecie, tak oczywiście delikatnie, ale jednak... O, i już pękła, zobaczcie. Ale nie będziemy się tym przejmować. Widocznie tu było troszeczkę tego ciasta mniej. O, wyszła idealnie. Teraz ją zapakujemy w folię spożywczą, no i do lodówki. I tak zapakowaną roladę wkładamy do lodówki. Zobaczcie, ona troszeczkę tutaj pękła, ale nie szkodzi. Ona w lodówce też stężeje. I kilka godzin powinna teraz poleżeć w lodówce, a ja zabieram się za drugą roladę. Ciasto już jest upieczone. Uuu, ale pachnie. Zaparowałam.
Pięknie pachnie ser, ale uwaga, piekarnik nadal podtrzymujemy w temperaturze, ponieważ za chwilę rolada znowu wróci do piekarnika, tym razem już z farszem, a że mięso surowe dokładamy, no to musimy jeszcze je podpiec. Okej, dobrze. Rolada serowa przed nami. Będziemy ją oczywiście zwijać tym dłuższym bokiem. Układamy teraz na tej roladzie mięso kurczaka. Ono jest surowe, jak widzicie. Troszeczkę, o, cienkie plastry, posypane delikatnie przyprawami. Tak. No i teraz na to nałożę sobie farsz szybciutko, bo muszę roladę zwinąć, póki jest ciepła, ponieważ jak ten ser żółty mi stężeje, to wszystko się będzie łamało. No i teraz właściwie na całej powierzchni można, o już tak, ułatwimy sobie sprawę. Na całej powierzchni możemy już rozłożyć farsz warzywny. Pięknie to pachnie. No i teraz ta rolada zawędruje znowu do piekarnika, ale już na troszeczkę dłużej, około 25 minut, tak żebyśmy mieli pewność, że mięso nam się upiecze. No to co, zwijamy. Trzymajcie kciuki. Dobrze. Ostrożnie, bo rolada jest gorąca, no ale niestety ona taka musi być. Tu sobie troszeczkę pomagamy papierem. Dobra, idzie. No, myślę, że jest dobrze. No i zwijamy, zwijamy i jest. No i właśnie taka roladka zawędruje nam znowu do piekarnika, żeby mięso w środku się fajnie podpiekło. Piekarnik nagrzany do 180 stopni. No i mniej więcej 25 minut zobaczycie, jak u mnie będzie wyglądała. Czy się uda? Rolada gotowa. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Powiem Wam szczerze, że ja z 25 minut zrobiłam 35 i myślę, że dobrze. Ją można podawać też na gorąco, więc macie tutaj dwie opcje. Albo na zimną płytę, już jak całkowicie się wystudzi, znowu zawijacie w taką folię spożywczą i do lodówki, albo na ciepło. I oto efekty dzisiejszej pracy. Dwie rolady, serowa i szpinakowa z łososiem. Którą wybieracie? Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, ja polecam obydwie, tak jak mówiłam, na każdą imprezę, spotkanie rodzinne ze znajomymi, no a ja z myślą o nadchodzącym Sylwestrze. I na koniec życzę Wam udanej szampańskiej sylwestrowej zabawy, no i do siego roku. Dziękuję za oglądanie i na razie. Pa!